Cześć! Witam na prezentacji najnowszego albumiku z motywem Harry'ego Pottera. Albumik jest duży. Wykorzystałam tutaj papiery firmy Zoyu Design, właściwie z różnych kolekcji. Wiązanie jest na woskowany sznureczek plus zawieszka, która mi tu uciekła. Piękna też zawieszka od Zoyu Design. Album jest duży, na minimum 93 zdjęcia. Natomiast jeżeli wykorzystamy kolorowe powierzchnie, które ogólnie ozdabiają album i damy tam również zdjęcia, no to nawet do 100 się zmieści. Albumik jest na zdjęcia o wymiarach 10 na 15, 9 na 13, 13 na 18. Nie narzucałam tutaj białych powierzchni, ponieważ klient sam sobie zdecyduje, czy da na kolorowej na przykład macie duże zdjęcie, czy dwa mniejsze. I przechodzimy do otwarcia. Ja tu sobie tylko zsunę ten sznureczek. Nie będę się bawić w rozwiązywanie kokardek. Jeszcze raz albumik. Tutaj mamy zgredka. Bardzo lubię te papiery. Otwieramy sobie albumiczek. I na pierwszej stronie mamy wodospad zamykany na magnes. Napis Hogwart czeka. Otwieramy sobie magnesik. I tutaj mamy całą kaskadę zdjęć. Będzie to na zdjęcia 9 na 13. Wycięłam sobie tutaj karteczki o tych wymiarach, więc po prostu przy minimalnych jakichś tam milimetrach, żeby była ładna krawędź, zdjęcia 9 na 13 lub oczywiście mniejsze, bo zawsze można wszystko przyciąć. Więc to jest pierwsza nasza strona. Druga strona ma bardzo ciekawe zamknięcie na przesuwanym paseczku. Bardzo lubię takie ciekawe różne rozwiązania. Także otwieramy. Pierwsze co, to wyciągamy tutaj otwieraną klapkę matę. I tu również będziemy mieć zdjęcia 9 na 13.
Wkładamy sobie zapaseczek. Tu przesunę troszeczkę, żeby się zmieścić. Rozwijamy sobie naszą klapkę. I tutaj mamy taką, o, tak przesunę, żeby się wszystko zmieściło, otwieraną harmonijkę, czyli na wiele zdjęć. Tu nam jeszcze się zmieszczą 9 na 13. Natomiast to wszystko jeszcze również się otwiera. Tu jeszcze miejsce na jedno zdjęcie. Piękna powierzchnia z nocnym magicznym ekspresem. Tu również możemy dać zdjęcie. Czy 10 na 15, nie wiem, zobaczymy zaraz, czy 13 na 18 się zmieści. Też się zmieści 13 na 18, natomiast to już jest dowolnie. No mi się te papiery bardzo podobają, ja bym ich osobiście nie zasłaniała. I tu w każdej mamy 4 strony i w każdej stronie jest kieszeń z matą. Również nie narzucałam żadnymi powierzchniami, czy to mają być 4 poziomy zdjęcia, czy na przykład dwa duże zdjęcia, czy na przykład 10 na 15, ale pionowo. Czyli układ może być taki, że dajemy na tą matę zdjęcia 9 na 13, możemy dać 10 na 15 pionowo. Zaraz zobaczymy, 13 na 18 też się zmieści, więc dowolnie przyklejacie te zdjęcia. Ja już tutaj tego nie narzucałam. I takie maty są również w kolejnych kartach. Takie dodatkowe powierzchnie. Jak sobie obrócimy kolejną stronę, to tutaj mamy kieszenie z matami. Z matami na... Tutaj będzie taka dodatkowa powierzchnia na, nie wiem, notatki, ale można sobie również tutaj malutkie zdjęcie wkleić. To była jedna kieszeń i druga kieszeń ukośna z matami, plus takie zdobienia. Też lubię takie rozwiązania. Prawdopodobnie, już nie pamiętam, ale nam tu będzie 10 na 15. I tutaj tak samo. Możemy dać oczywiście mniejsze, 9 na 13. Także 4 zdjęcia nam tutaj na tematy również wejdą. No i sobie wkładamy tu w kieszenie. O, raz.
2 plus te matki, które tutaj sobie odłożyłam. Lubię dawać osobiście od największej, żeby ładnie się eksponowały te piękne tła. Czyli ta strona jest z matami w kieszeniach. Tu mamy stronkę zamykaną na magnes. Oczywiście musiałam sobie ozdobić elementami. Zaklęcie. W ogóle napisy są takie oczywiście nawiązujące do Harry'ego Pottera. Odpinamy sobie magnesik i mamy maty, takie klapki otwierane. Tu jest luzem mata. 9 na 13, a tu 10 na 15. Czyli tak sobie zamykamy. Hop. I magnesik klap zamyka nam. I tu oczywiście wyciągana mata. A tutaj zakładeczka, zakładeczka, pod którą znajduje się rozwijana taka harmonijka. Tu nam się zmieszczą zdjęcia 9 na 13 lub 13 na 18. Otwieramy sobie książeczkę i rozwijamy sobie harmonijkę. Tutaj jest powierzchnia ozdobna, natomiast też możemy wkleić sobie zdjęcie. I zamykamy sobie, wkładamy sobie od strony otwierania, bo tutaj mogłoby się nam coś wygiąć, więc wkładamy sobie w zakładkę od naszego zgięcia, nie od wolnych krawędzi. Kolejna strona wiązana na wstążeczkę. Piękne, ozdobne tło, natomiast też można tutaj dać zdjęcie. I tutaj jest to wielka harmonijka na wiele, wiele zdjęć. Patrzcie, ile jest powierzchni. Tu, tu, tutaj, tutaj. Obracamy harmonijkę i nam się to ciągnie i ciągnie. Także ta harmonijka jest naprawdę ogromna. Na mnóstwo zdjęć. Zawiązujemy.
I kolejnie kieszeń z matami. Mamy troszkę niewygodnie, bo z boku siedzę. Natomiast mamy tutaj maty na 4 zdjęcia z ozdobnymi tłami. I sobie po kolei wkładamy. Ta duża tam na koniec ją wepchnę. Ok. A tutaj mamy klapkę. Klapka jest czarna, żeby pasowała ogólnie do albumu. Ma napis, natomiast jeżeli byśmy chcieli, możemy również tutaj zmieścić zdjęcie 9 na 13. Ta klapka jest wyciągana. Wchodzi w naszą kieszeń. Mamy miejsca na zdjęcia. I tu też możemy również zmieścić zdjęcie, a oczywiście w środku, tu w kieszeni strony mamy również matę. Ta strona ma takie ładne wiązanie na woskowany sznureczek. Lekcja magii. Bardzo ładna grafika, bardzo mi się podoba. Oczywiście z nawiązaniem do Hermiony. I tutaj mamy kolorowe miejsca na zdjęcia. Jedna klapka, druga klapka. Tu możemy dać zdjęcie, tu możemy dać zdjęcie, tutaj, tu na dole, tu i tu oraz na tej powierzchni. Zamykamy klapeczki. I ja to zaraz tu zawiążę, natomiast teraz chcę przejść do ostatniej strony. Ostatnia strona jest wodospadem mechanicznym, dynamicznym inaczej. Dla mnie to po prostu dynamiczny układ kart. Ciągniemy sobie za to i zdjęcia same się nam będą przewijać. Tu będzie ostatnie zdjęcie, tam pod spodem już nie, bo się nie zmieścimy, wygięlibyśmy cały mechanizm. I później ten wodospad się nam tutaj zamyka. Czasami się tutaj haczy ta strona, więc po prostu musimy dać pod ostatnią stronę cały ten nasz ciągnik. I oczywiście znowu piękna grafika z kolekcji School of Magic, chyba tak. Natomiast wszystko to już jest od Zoyu Design. Albumik kończy się grafiką nawiązującą do naszej okładki zewnętrznej.
Tak się to wszystko prezentuje. Sztywna okładka z tektury grubej introligatorskiej. Album wykonany od A do Z łącznie z bazą własnoręcznie przeze mnie. Oj, to jakieś paski mi wychodzą. Jestem z niego bardzo dumna, jest przepiękny i pomieści naprawdę mnóstwo zdjęć.